Znajdujesz ulotkę.
Tak.
W środku jest ewidentnie napisane, że tam znajduje się adrenalina, która wpływa na zdolności poznawcze w różnych, różnych składach. Każda ampułka jest inaczej oznaczona i odpowiada za inne cechy.
I może patrzę w tej ulotce, czy są opisane, co jest dokładnie. Bo wiesz,
Pokaż mi na chwilę. Tak. Na każdej ampułce znajduje się inne oznaczenie substancji
O kurwa, pokażę.
za pomocą piktogramu.
No, faktycznie. Tu jest żarówka mózg.
tutaj są dwie twarze, czyli coś na mądrość.
Tu jest sportowanie.
Tutaj na jakieś mądre rzeczy, technologia.
Tu jest na, na chemia jakaś. Chemia, proszki tego typu. Hemoglobina.
I taka sytuacja.
Nie lubię ich.
Taka sytuacja. A tu są dwie twarze, two face. To można by znaczyć, że po zażyciu tego środka jesteś, masz podwójną osobowość.
Jesteś rozmowny. To jest spirytus.
Czyli jesteś albo dobry i zły, albo jesteś głupi i mądry.
Nie, obawiam się, że to tylko kontakt,
Albo masz...
Albo jesteś Januszem i
ale byłoby to fajne, jakby to był
Masz...
Kikim.
mister Jekyll i... Nie, mister Jekyll i mister Hyde.
mister Hyde, albo,
Albo dwubiegunówki dostajesz.
<laughs>
albo jesteś Frankensteinem i tym.
I widzisz, nie, nie, nie trzeba być...
Nagły atak rozdwojenia jaźni. Genialny zastrzyk, stary, ty naprawdę bardzo potrzebny nam.
Tu jakaś taka jest chemiczny.
Najpierw się śmieję, potem płaczę.
Gdzie ty wyczyta-, wyczytałeś, że to są antybiotyki?
Oglądacie te ampułki cały czas i rzeczywiście każda ma inny piktogram, każda ampułka.
Mhm.
Każda ampułka jest jednorazowego użytku i zawartość substancji wskazuje na odpowiednią dawkę, którą wyczytałeś w ulotce i ewidentnie to jest jednorazowego użytku.
Proponuję na próbę wcisnąć jedną Kikiemu.
A ja bym nie chciał.
Nie, bo chyba jednak rozkminiliśmy, o co chodzi. Szkoda marnować te fajne rzeczy.
To są, że to są ewidentnie sterydy.
No tak, ale może zobaczymy, co się stanie.
Wiesz co?
<laughs> Mam pomysł.
Nabierzmy wody z tego, z kranu i mu to wstrzyknijmy.
Wy...
Albo dwadzieścia mililitrów powietrza dożylnie. To powinno <laughs> rozwiązać nasz problem z nim. Mniej nie można, bo nie przyniesie skutków.
Nie?
Nie, dwadzieścia mililitrów.
Ale to sporo.
Taka duża strzykawa, no.
Hmm? Myślałem, że tylko odrobinę wystarczy.
Nie, właśnie nie.
Nie?
A czy... <laughs> Nic nie mówiłem. <laughs> To jest z dwoma twarzami, to musi być niestety kontakt, panowie, chyba.
No, będziemy...
No. Czyli jak będą ładne kobiety, to wtedy <laughs> wstrzykujemy sobie to. Dobra.
Ale nie, nie gdzie ładna kobieta na takim odludziu.
No właśnie.
Dobra, trzeba jakoś stąd się wydostać.
Jest tylko ta młoda, ale ona jest za młoda. Panowie,
Wstrzykują jej?
Do poduszkowca.
nie... Szukamy bielizny. Tak, no bo chłopie, nie mamy skarpetek i nie mamy bielizny.
To przeszukaj.
Zaraz obetrzesz sobie nogi.
W tym momencie na korytarzu zobaczyliście dziewczynkę z czarnymi, długimi włosami i w piżamie. Ma tak zarzucone przed siebie
Samara.
włosy i stoi tak.
I, yy, w dwa tysiące czwartym roku nie było jeszcze ringu horroru.
To jest dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok.
Ale w czwartym, no nie pamiętam, co było między dwa tysiące czwartym a dwudziestym pierwszym.
Nie wiem.
Ty, bo ja bym się obejsrałbym zbroję, jakbym zobaczył coś takiego przed sobą,
Pierwszy?
Idzie taka...
ale...
Nie, no ring to był w latach siedemdziesiątych.
Idzie w sposób, e, który wskazuje na odurzenie.
Ring? To był remake, no.
Mhm.
Ma wyprostowane ręce i ugięte nogi. Idzie w waszym kierunku.
Gdybyś nie wylał mojej wody, moglibyśmy ją ocucić.
Albo polać wodą święconą.
Ja krzyczę, dziewczynko stój, stój, dziewczynko stój.
Zatrzymała się.
Rozumiesz?
No to znaczy, że rozumie. Panowie, dziewczynka rozumie.
Rozumiesz, co do ciebie mówimy?
Kim jesteś, dziew- dziewczynko?
Do you speak Polish?
Dziewczynko? Czy tylko po kaszubsku?
Little girl?
Osunęła się na ziemi.
Pewnie zmarzła.
Dobra, jest git.
Wnieśmy ją z powrotem do pokoju.
Dajmy jej zastrzyk.
Też bym dał jej zastrzyk. To mogłoby być śmieszne. <laughs> Który z tych zastrzyków jej damy?
Na, na kontakt. Może nam powie wszystko.
Na siłę to nas pozabija.
A na kontakt może nam... A najpierw może poczekajmy, aż się ocuci.
Tak.
Dlaczego musisz uderzać akurat do naszego zdrowego rozsądku?
Gdyż... Yy,
Tak, zabierzmy ją w cieplejsze pomieszczenie i napojmy ją po prostu wodą.
I tam ją wstrzyknę.
Bez substancji dodatkowych.
Kto się tego podejmie?
E, ja jako, że mam najwięcej wysportowania, to biorę dziewczynkę na...
Mhm.
No łap.
Podnosisz, ona jest bezwładna.
I chodźmy do jej pokoju, gdyż zauważyłem pewną anomalię.
Tam musi być woda, bo tam były tabletki i była woda.
Tak, to, to pierwsze, ale drugie.
Jest. Mhm. Jest.
W moim pokoju była woda.
Po dwudziestu latach my się zestarzeliśmy, a ona nie, więc możliwe, że w jej pokoju będą...
Stary, ja nie mam pojęcia, co to za dziewczynka.
A nie, to, to była ta, co ją...
Jakby można było gdybać.
To było chyba ta, co ją uratowaliśmy, czy nie?
Nie wiem, ja zabiłem potwora, stary.
A ona była owładnięta, więc...
Jaka była?
Owładnięta.
A ja nie mam pojęcia, bo ja byłem wtedy w szoku.
No.
Kładę dziewczynkę na łóżko i odrobinę tak zwilżę jej usta wodą.
Zabiłeś mnóstwo ludzi.
Pije.
O, to odgarniam te hery jej z twarzy.
Oblizuje, no. Mhm. No widzisz ładną dziewczęcą twarz, tak? Na twoje oko z dwanaście lat.
Staram się ją... Obudź się, dziewczynko.
Mhm. Otworzyła oczy. Patrzy na ciebie czarnymi oczami.
Mówię, Kiki, ogarnij to.
Jestem twoim tatą.
<laughs>
Dobra, ja.
Okej.
Dziewczynko, kim jesteś? Pamiętasz, kojarzysz może coś, co się dzieje?
Jarzysz, kojarzysz?
Skąd tu jesteś? Kim my jesteśmy?
Ja, ja nie pojemaju.
Nie понимаю? A, что ты понимаешь?
Shit. Nie po kaszubsku. <laughs>
Ty, yy, ty, когда tu przy, przyszła?
Ty, ty, ty z Saszą rozmawiałeś. Dzwoń do Saszy, może żyjesz.
Sasza, nie mam telefonu.
A skąd on weźmie telefon?
<laughs>
No.
Telefon jest na cieplaka dwadzieścia jeden <laughs> z listów, zapamiętać.
Cholera. Ale ty właśnie, tyle, tyle doga- dogadasz się z nią.
Ty говоришь по-русски? Język? Język? U nas ruscy tirowcy zawsze na stacji przyjeżdżali, to trochę coś tam poniekąd się dogadam.
Mhm. Rzuć sobie na kontakt.
Ty i ten twój rosyjski to chyba gorzej niż mój niemiecki.
Trzy i trzy.
Czyli, czy, czy,
No, czyli trzydzieści trzy.
Ona...
czyli sześć, czyli dobrze.
Udało ci się ustalić, że ona jest z, Ros- z Rosji.
Ty, ropa?
Nie wie, jak się tutaj znalazła. Nie pamięta, co się działo.
Ty понимай, nie понимаешь, bo ja nie понимаю, a ty nie понимаешь.
Nazywa się Natasza.
Natasza, o.
O, <laughs> znam wiele Natasz.
Dobrze, do, dobrze, że nie Swietłana.
O.
Красиво.
Tanie.
Красиво, Natasza, ty yy, welcome.
In, in Szwecja.
Welcome Sweden tutaj.
Land.
Yy, no to, no to
Zusammen.
No słuchaj, trzy wyrzuciłeś, więc dziewczyna tak e, nic praktycznie nie rozumie z tego, co ty mówisz.
trzy, więc no to tak mówię.
Ty zrozumiałeś tylko to, co ona powiedziała.
Słuchaj, no to my, my już będziemy się zbierali, nie?
<laughs> Chyba że masz papierosa, to zostanę dużo.
O, <laughs> zbierali.
Tak jak przewaliłem. Już wiesz. Janusz, idziemy stąd.
No nie, nie, nie dogadamy się.
Jak podrywam, to też zazwyczaj jest dobra, to ja się będę zbierał. <laughs>
Także chłopaki, to chyba nie ma sensu.
Ja jestem w szoku i nie znam rosyjskiego.
Mhm. No słyszysz, mama, potem zaczyna płakać, dziecko, no zrozumieliście.
Może płacze. Ona płacze.
Mhm. Woła mamę.
Mm.
Yy, dajmy jej te leki, co to leżą na biurku.
Nie, ja myślałem, że ten. Yy, pok- pokaż jej to urządzenie, co żeś zabrał wtedy z recepcji, to, to szklane magiczne, ale może ona będzie wiedziała, co to.
Sam jej pokaż to. Ja tam.
Ty spałeś dwadzieścia lat, a może ona jest tu wcześniej od nas, może ona ogarnie.
Chłopie.
Za, za, zadzwoni te do mama i
Usłyszeliście dziwny ruch za oknem.
Zadzwonij tak, chłopie, i uciekajmy stąd.
O!
patrzymy, pat, patrzymy przez okno, co to, co to.
Czekaj, bo dziwny dźwięk za oknem.
Prze, jakaś sylwetka przesunęła się.
Oho, ho. Yy, proponuję zamknąć drzwi od wewnątrz, bo nie wiadomo kto to.
Święty Mikołaj może.
No, w maju.
Z Laponii.
Zamyk, za, zamyk, ja za, zamykam drzwi od wewnątrz, patrzę, czy jest ten, czy jest zasówka albo jakiś
Ja...
Jest.
klucz, no to, zam, no to zamykam.
Jest kluczyk.
A okno zamknięte?
Mhm. Nie, le, leje deszcz na zewnątrz.
Dobra. Dobra, to ja te tabletki tak sobie zsuwam.
Pięć sztuk.
No i mówię do dziewczynki, wkuszaj, wkuszaj. <laughs>
Pakuszaj, pakuszaj.
Rzuć na kontę.
Wej, bo, bo Hulka obudzisz.
Całe dwa.
Osiem.
Osiem.
Dziewczynka wzięła. Popiła wodą. Wszystkie jej dałeś?
Tak. <laughs>
Zobaczyłeś, jak oczy jej się wywracają do góry i fiknęła do tyłu.
O chłopie.
No i dobra, mamy chwilę spokoju, panowie.
Straciła przytomność.
Możemy pomyśleć tak na trzeźwo.
Czyli nie, nie stanowi już zagrożenia.
Usłyszeliście otwierane, uchylane drzwi.
Ej, przecież się zamknąłeś.
Skrzypnięcie. Ale skrzypnięcie.
Ale to do nasze drzwi?
Nie, tamte zewnętrzne. Koło recepcji.
Zewnętrzne.
One skrzypiały.
Proponuję.
A na którym piętrze jesteśmy w zasadzie?
Parterowy budynek. Jak wybiegałeś, widziałeś. Parterowy, podłużny budynek.
Dobrze, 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 tak. Sobie przypominam, że to był przecież parterowy
Mhm.
No.
budynek, no nie? Ktoś się ładuje do chałupy.
Yy, pro... Chowaj się pod łóżko. Ty się chowaj pod łóżko, bo...
Tam se chowaj.
Usłyszałeś kolejny szmer koło okna.
O. Yy...
Ja się chowam pod łóżko, tak jak chciał.
Mhm.
No. A ja próbuję tam, wiesz, yy, kancikiem, żeby mnie nie było widać.
Ale masz zamknięte drzwi.
Ale przez okno chcę spojrzeć, tam wiesz, yy, pa, parę, parę z okna zetrzeć w kanciku, może zobaczę, kto tam idzie, ile.
A, mhm. Tak, widzisz postać ludzką, humanoidalną.
Ale on też,
Powłócza nogę za sobą.
Czyli człowieka?
też próbuje wejść do nas do środka?
Idzie w kierunku wejścia, powłócza nogę za sobą.
<clears throat> To czekam aż... Czekam aż zniknie mi z pola widzenia i...
Usłyszałeś kolejne drzwi, które się otwierają.
Ej! Ja jednak wpadam na pomysł. Jest tam jakiekolwiek krzesło w tym pomieszczeniu?
<clears throat>
Rzuć sobie na wykształcenie. Szukasz czegoś, co mogłoby posłużyć za białą broń.
Tak. Czegokolwiek. Chyba. Chyba nie ma.
Jeden i dwa.
Jeden i dwa.
Czyli...
Mhm.
Gdzie ostatnio noże?
Zacząłeś szukać i zacząłeś myśleć nawet o odmontowaniu jednej nogi od tego łóżka i takie potężne skrzypnięcie zrobiłeś. Usłyszałeś i w tym momencie klamka zaczyna nerwowo się poruszać.
Otwieram okno i patrzę, czy nikogo nie ma na zewnątrz. Wystawiam tak lekko, patrzę, czy nie ma tam już nikogo na zewnątrz. I skoro to parterowy budynek, to chyba trzeba, bierzesz dziewczynę, skoro jest nieprzytomna, na plery i spieprzamy oknem, znaczy uciekamy.
Nie ma. Klamka coraz szybciej. Widzisz, że coś zaczyna walić w drzwi.
Dobra. E, e, biorę dziewczynę na plecy, mówię do nich szeptem, biorę dziewczynę na plecy, wyskakujemy, a ty obczajasz na koniec, kto to się ładuje do pokoju i wyskakujemy.
Nie, to, to ja miałem ten dobry plan, więc, więc Kruk obczaja, kto...
Ja nie obczaję. Ja się boję.
Dobra, no to ja wyskakuję z dziewczyną i obczajam przez okno, kto się ładuje.
A wy
Znaczy no, my, my, te, my też
Trochę dużo.
też wyskakujesz.
wyskak- i też wyskakuje przez okno.
Nikt się nie ładuje, cały czas w klamkę coś uderza.
Dobrze, a my za oknem już...
Deszcz pada, tak.
Trudno.
Cały czas jest szarpana klamka. Słyszycie jakieś pojękiwania, dziwne dźwięki.
Ja proponuję go obejść.
Dawaj, naokoło.
No, do głównego wejścia i zamkniemy ich od zewnątrz.
Nie, pokopiemy ich.
E, ja bym zobaczył, kim oni są.
Dobrze. To idź.
Ale ja mam dziewczynkę na plecach.
To idź.
To zostaw dziewczynkę.
Dziewczynka z lasu zawsze będzie z tobą. Nieważne.
<laughs>
<laughs> Nie, nie zostawiam dziewczynkę.
Ty zostawiasz dziewczynkę, ty zostaniesz dziewczynką, on zostanie z dziewczynką.
Ja z dziewczynką za, zasuwam.
On jest...
Zostaw dziewczynkę.
Ja jestem najbardziej wysportowany. No nie można zostawić dziewczynki.
No to co? To właśnie powinieneś zostawić dziewczynkę, żeby...
Taka ręka przez drewniane drzwi się wbiła.
Jest.
Widzisz, taka przegniła, przegniła ręka szuka czegoś.
Spieprzajmy stąd.
Zostaw dziewczynkę i...
Spieprzajmy z dziewczynką. Yy, cały czas mam przy sobie to.
Ale chodźmy, spróbujmy...
Znaczy dobra, w ręku,
To jakiś
Co
bo...
zombie.
robicie? Bo coraz bliżej do zamka jest ta ręka.
Ja myślę, że to jest atak zombie.
Przebieg, przebiegnijmy do głównego wejścia i spróbujmy je zablokować jakoś od zewnątrz i wtedy to da nam większą szansę na ucieczkę.
Otwarte okno jest.
Ale zanim się przebiją, to...
Nie, bez sensu.
Albo zrobimy ich w bambuko. Oni wyskoczą za nami przed oknem, przez okno, a my z powrotem wejdziemy do domu i nie, nie zorientują się, o co chodzi.
Jestem...
Podduszony.
Zróbmy tak.
Nie róbcie tego, nie zapomnij.
Co robicie? Stoicie wszyscy, ty masz dziewczynkę na barku, przewieszoną nieprzytomną z... ma białka.
Wchodzimy z powrotem naokoło do budynku i patrzymy, aż
Tam, gdzie oni weszli.
Mhm.
tamci dadzą radę, aż się dostaną do tego pokoju i my zamykamy za sobą drzwi od główne, a potem zamkniemy ich w tamtym pokoju.
Tak.
Co nam to da?
Dobrze. Naciskasz klamkę od głównego wejścia. Kto, który wchodzi?
To on.
To.
No ja mam już dziewczynkę na sobie.
Ja na pewno nie. Ja na pewno nie. To on.
Ja w drugim ręku trzymam to. Ja nie mogę.
No szybka decyzja.
Ale, ale drzwi nie są otwarte, bo...
To on. On!
Wejściowe do budynku. Kto otwiera?
On!
No ja otworzę.
Skrzypnięcie. Słyszysz to, które ty usłyszałeś, kiedy tam coś wchodziło. Usłyszałeś poruszenie i coś idzie w twoją stronę.
Zamykam szybko z powrotem.
Mhm.
No mówiłem, że to debil.
Ale nie masz możliwości przekręcenia zamka, możesz tylko trzymać klamkę.
Nic nie mogę zrobić, ja mam tak.
Dobra.
Ja to robię tak. Ja tu mam dziewczynkę, a tu mam strzykawki.
Nie mam nic przy sobie, czy mógłbym...
Nie no, masz tabletki w ręku i drelich w drugim ręku.
A, to nie umrę.
A Bart, ten, a Kruk niesie buty.
I ja popylam nago.
Brawo.
Myślę, <laughs> myślę, że...
<laughs>
Jesteś już cały mokry ogólnie, no.
Myślę, że jako najsłabsze ogniwo powinniśmy cię poświęcić.
Trudno.
Nie.
Ja jestem najsilniejszy właśnie, dziadu.
Y,
Coś przyszło i łapie za klamkę, którą ty trzymasz i czujesz opór.
y, spieprzajmy do, do piwnicy.
To kurna.
To może być głupi pomysł, bo odetniemy sobie drogę.
Jesteś na zewnątrz
Na zewnątrz.
Jesteśmy na zewnątrz, stary.
budynku. Zamknąłeś, trzymasz coś, co jest zamknięte w budynku.
No jak możesz? Może mamy uciekać teraz do lasu. Albo nie wiem co, albo...
Nie ma lasu.
Tam są góry tylko.
No.
E, na pagórki.
To z powrotem do okna i wejść, okrążyć jakby. Z powrotem wejść.
Albo na dach.
A on wyjdzie, to a my wejdziemy.
Jeżeli...
To głupie jakieś musi być, no tak harczy.
Albo zamknijmy się w piwnicy, może...
No jak nie jest, możesz wejść do piwnicy, bo nie jesteś poza budynkiem.
Ale to z zewnątrz było wejście, czy od zewnątrz?
Jesteśmy na zewnątrz. Ej, ej, ej. Dobra. Ja odrzucam dziewczynkę tak delikatnie.
Dobrze, dobrze dodał.
E, odkładam bardzo delikatnie to.
Mhm.
Odkładam. I pokazuję jemu, tak już porozumiewawczo oczami, że za trzy, dwa, jeden ma otworzyć te, puścić te drzwi, a ja będę lutował z całej pary.
No dobra.
Tak robicie. Dobrze. Trzy.
Znaczy to tylko mój pomysł, no nie?
Tak zrozum- zrozumiałeś.
Czy on się na niego zgadza? Czekam na jego...
Zależy, ile ich jest.
Dobra, wróć się.
A ja ci tobie proponuję, że skoro tak mrygam ci oczami, żebyś chociaż, jeżeli to była zgniła ręka, to mogą być zombie.
Więc załóż sobie chociaż te... Załóż sobie, owiń sobie łap.
Biorę buta od niego i zakładam sobie buta na rękę.
O, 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 o to chodzi.
Będę go butem lutował. Okej.
I właśnie to, to, to mu wymry, wymrygałem.
To mi wymrygał w oczach, a ja biorę od niego buta i od razu.
Tak. I, do, I dogadujemy się, że na zero otwieram drzwi, a, a Janusz wjeżdża z
A ja ładuję z buta.
Dobra.
butą.
Pada komenda zero, otwierasz.
Odskakuje.
Drzwi otwierają się do wewnątrz.
No to ja pcham je lekko nogą.
Uchyliłeś się tyle i czujesz opór. A ty?
Ja? No to wtedy, jak to mówi Aleksander, z buta wjeżdżam.
Wysportowanie.
Pcham. Mm, trzy.
Weź jedną kostkę może.
Kurczę blaszka.
Może właśnie chcesz kupić. Stać nas.
Kupuję dodatkową kostkę.
Dobra.
Dobrze, bierzesz kość z kości filii z
Z siłowni.
Siłowni.
karnetu na siłowni.
Dobra.
Osiem.
Osiem. Osiem największy.
Posłuchaj, uderzenie, coś odleciało, drzwi stają otworem. Widzisz dwa przegniłe ciała. Wyglądają jak trupy owinięte w przegniły drelich. Zaczynają się gramolić, wydając e, potępieńcze dźwięki. Zaczynają się podnosić.
Bardzo szybko się podnoszą, czy tak?
Nie, powoli.
Najpierw zadaję pytanie, najpierw zadaję pytanie, kim
Niezgrabnie.
Zadaj, zadaj ból.
jesteście? Zero odpowiedzi.
Nie ma odpowiedzi.
Trzeba je ubić. <laughs>
Masz buta na ręku i jesteś w piżamie.
Wiem, ja mam buta na ręku i w piżamie, więc mogę walczyć tylko jedną ręką. Wy macie buty na nogę, więc butowańsko.
Ale jaka adrenalina. Chyba trzeba. Ale to chyba teraz... Teraz chyba...
Wbiegamy i co? No i pomagamy, tak?
To robisz.
Czas ak
Wysportowanie wrzucam
Mhm, dobrze.
akcja Witka.
i staram się go i tam pomóc mu tam trochę, trochę skopa, trochę zełba.
Trochę bardziej stopa.
<laughs> Zobacz. Dziewięć.
O.
Posłuchaj, podbiegasz, jedno potężne uderzenie, zielona mazia zostaje na podłodze, ciało, uderzyłeś w głowę. Ciało przez chwilę drga, przestaje. Drugi.
Ja robię to samo z buta. Z buta wjeżdżam.
Jeszcze nie zdążył się podnieść, ale już głowę uchyl... już podniósł się tak yy, na łokciach.
Skopa mu w, w głowę w końcu. Wytrzy...
Czubkiem, czubkiem!
Z czuba.
Jaka Franca.
Dziesięć.
O.
No to jak kop...
Głowa oderwała się od korpusu i poleciała do piwnicy.
I za...
Ja to mam świetne pomysły.
Usłyszałeś tylko potępieńczy odgłos i padło.
Nie dziękujcie. Rozumiem, że to wszystkich wykończyliśmy.
Absolutna cisza.
Na razie.
No.
Jakiś zombie.
Kurde.